Trzeci dzień czerwca, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Popołudniowy czas. A co? Pozałatwiałam wszystkie swoje sprawy przed południem. A teraz hop, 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 ciach, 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 ciach. Wyskoczyłam na spacerek do mojego lasu. Bo jakżeż by to mogło być bez filmiku dzisiaj? O temat, jaki ja mam do rozważań, bardzo poważny. Śmiałam się do siebie, że hej, hej. No, niezła akcja. A dzisiaj pędziłam na spotkanie z koleżanką. No i tak się jakoś z-, zagrzebałam w domu, że jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto i potem się nagle okazało, ojejku, jejku, przecież nie lubię się spóźniać, no dajcie spokój ludzie. No to małe przyspieszenie, no dobra, metro, autobus. No i pędziłam, no wyskoczyłam z metra, pędzę po schodach, a cóż to dla takiej sprawnej babki jak ja zrobić po dwa schodki. No i tutaj dostałam pstryka w nos. Aha! Potknęłam się, zupełnie nie wiem dlaczego, na naprawdę równej drodze, no schodki do góry. I bach! Na rączki, na kolanko. A najzabawniejsze w tym wszystkim, no najzabawniejsze to, to, to może nie było, ale plecaczek, który mam na plecach, <laughs> puknął mi w głowę z tyłu. Całe szczęście, że, że w tym plecaczku dzisiaj prawie nic nie było. Ale mówiąc szczerze, to puknięcie było bardzo uzasadnione, bardzo na temat i bardzo a propos. No bo co nagle, to po diable. Aj, młody człowiek się z pieskiem zatrzymał. Akurat się musiał zatrzymać tutaj za mną. No naprawdę nie rozumiem zupełnie, że ci ludzie się muszą zatrzymywać to akurat w tym miejscu, co i ja. <laughs> No to nagle, co nagle to po diable. No i co, plecaczek puknął mnie w głowę, rasa porządnie. No i tym prostym sposobem zrozumiałam, że pośpiech to naprawdę nie jest dobry doradca. No bo co i by się, co by się takiego stało, gdybym się pięć minut spóźniła? Przecież koleżanka by mi to szybko wybaczyła. O, jaki wiaterek się rusza. Oj, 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 oj. Ja zawsze przewiduję, że będzie zaraz burza, ale tym razem to chyba, chyba jednak będzie. No w każdym razie najbardziej jednak rozczuliła mnie moja reakcja. No w takim momencie co człowiek robi? Szpetnie klnie. No już nie będę tutaj mówiła jak. Każdy po swojemu.
A? No, jakoś tak. A też to kurczę blade, co to się wyprawia? Po prostu prosta sprawa, a ja tutaj się przewracam. No, dawno mi się to nie zdarzyło. A ja po prostu zaczęłam chichotać. Też mi reakcja. Po pierwsze, na pewno dlatego, że nic mi się nie stało, bo wątpię, żebym się mogła pobudzić do śmiechu, gdybym coś złamała albo stłukła kolano. Ale to było takie niewinne potknięcie, a najzabawniejsze było to z tym plecakiem, który <laughs> po prostu puknął mnie w głowę z tyłu. No, powiem szczerze, wiem, że to może się wydawać głupie, ale tak mnie to rozbawiło, że nie wiem, no może bym nie zrozumiała od razu, yy, w czym rzecz, a to puknięcie w głowę, no to po prostu, no, zaowocowało tym, że od razu pojęłam, o co chodzi. Zwolniłam krok, otrzepałam kolanko, a dzisiaj upał jak nie wiem co, więc z tym trzepaniem nie miałam za dużo roboty. No i właściwie rozbawiona tą sytuacją ruszyłam dalej. Ale piękna sprawa, bo mój pośpiech został wynagrodzony i autobus, którym miałam jechać, właśnie podjeżdżał. I pomyślałam sobie, aha, widzisz, Anka, dobrze, że kroku przyspieszyłaś. No szkoda tylko, że musiałaś się przewrócić. Nie było zbyt wielu świadków tego mojego przewrócenia, ale w każdym razie musiało to wyglądać zabawnie. Powiem szczerze, opowiadam tę historyjkę błahą, bo najbardziej zainteresowała mnie moja reakcja. Meszki atakują, no nie wytrzymam, komarów nie ma, to meszki muszą być. Moja reakcja ucieszyła mnie najbardziej. Nie wymyślałam ani sobie, ani okolicznościom, tylko po prostu skomentowałam to. O, niezła akcja. <laughs> Niezła akcja, Anka. Niezła akcja. I to mi się bardzo spodobało. Pomyślałam sobie, oho, ho, te twoje treningi po prostu nie idą na marne. Proszę, jak ładnie zaczynasz reagować. Aha, jakiś z ciebie dobry obserwator. I tak dalej, i tak dalej. Powiem szczerze, że no, Coś w tym jest, ale coś takiego, co pokrzepia. To znaczy, że w takiej sytuacji dynamicznej można też zachować jakiś dystans do sprawy. No, prawdopodobnie jeszcze nie raz się przekonam, że to takie prościutkie to nie jest, ale, ale to małe wydarzenie będzie mi zawsze o tym przypominało. Nie tylko o tym, że powiedzenie co nagle to po diable to jest najprawdziwsze, najprawdziwsze, jakie tylko może być. Że pośpiech to dobry jest, wiadomo, przy łapaniu pcheł. A zwykle, gdy się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, no i tak dalej, i tak dalej. I sporo tych różnych powiedzonek jeszcze pewnie by się znalazło. Ale najlepsze w tym jest właśnie to, że, że reakcja była już inna. Już nie taka, która zwykle towarzyszy w takich momentach. Kiedy człowiek zły jest na siebie, że nie wyszedł wcześniej, zły jest na to, że się to wydarzyło i tak dalej, i tak dalej, a tak naprawdę to odpowiedzialność bierze i powinien brać na siebie tylko uczestnik wydarzenia, a nie jakieś okoliczności z zewnątrz, które tylko czyhają, żeby człowieka przyłapać i przygwoździć w jakiejś trudnej sytuacji. No i to mi się bardzo spodobało. Będę myślała teraz, że mój trening nie idzie na marne, że otwiera się przede mną może właśnie jakiś następny level, że ja będę mogła teraz, zanim zareaguję, to jednak chwilę zastanowić się, chwilę zrobić stop i tak dalej, i tak dalej. A może coś, może coś w tym jest. Może dzisiaj powinnam się, powinnie, powinnam się, no. Może dlatego się potknęłam? Na szczęście nic się nie wydarzyło. O, ho, ho. Bo gdyby to doświadczenie było bardziej bolesne, no może bardziej skuteczne jeszcze. O nie, wcale nie musi być bardziej skuteczne. To w zupełności wystarczy, żeby mieć taką refleksję, że spieszyć się tak, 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 energicznie, ale naprawdę, <laughs> naprawdę, co nagle, to po diable.
No i fajna ta refleksja, że, że ta reakcja nie była już taka impulsywna jak to zwykle. No i to się przechwaliłam się wzdłuż, wszerz i tym optymistycznym akcentem kończę i życzę wszystkim takich właśnie dystansów do różnych dynamicznych sytuacji. Myszka atakuje, o ja nie mogę, Jezu kochany. Żeby po prostu przychodziło potem takie zwykłe zadowolenie z siebie. I tyle w tym temacie. Niezła akcja, zakończona powodzeniem. I tego właśnie mi było dzisiaj potrzeba.